Że w rodzinach patchworkowych będziemy musieli się dogadać chociażby z ex naszego aktualnego partnera w razie jego śmierci.
Marna perspektywa, prawda?
Marna perspektywa i y, tylko dziewięć procent Polaków w ogóle deklaruje posiadanie testamentu, gdzie w Europie Zachodniej ten, ten, ten procent to jest, to jest dwadzieścia sześć procent.
Tak, to jest straszne.
Mamy, mamy misję, nie, nie boję się użyć tego słowa.
Powiedz nam, na czym to właściwie polega, co takiego stworzyłeś?
Bardzo mi miło, nazywam się Adam Borowski, jestem założycielem startupu Successio, no, pierwszej w Polsce aplikacji do planowania spadkowego. Nazywam to często wirtualnym asystentem spadkowym.
Mhm.
Mamy, mamy misję, nie, nie boję się użyć tego słowa, mamy taką misję, żeby edukować Polaków, żeby pomagać Polakom podejmować te jakże ważne decyzje dotyczące zabezpieczenia bliskich. Czyli krótko mówiąc, każdy dorosły Polak, który w odpowiedzialny sposób myśli o swoich bliskich, o swojej rodzinie, ma możliwość sprawdzenia, kto po nim dziedziczy ustawowo. Ja, jeśli to dziedziczenie ustawowe w jakiś sposób no, nie współgra z życzeniem takiej osoby w razie W, czyli w razie powiedzmy no, takich nie, nie, nieprzewidzianych okoliczności, mówmy wprost, mówimy tu o śmierci, to wówczas też aplikacja podpowie scenariusze alternatywne, czyli w pewnym sensie pomoże podjąć decyzję, jak zabezpieczyć swoich bliskich, czy to testamentem, czy to jakimiś zapisami, czy to polisą na życie chociażby w kontekście, mówię tutaj o zachowku.
Mhm. Mhm.
Więc to jest taka nasza misja, żeby dać Polakom takie narzędzie. No jest, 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 te narzędzia informatyczne są coraz bardziej rozwinięte, więc no ten, od trzech lat staram się, staram się tą aplikację jakby rozwijać. Jesteśmy teraz na etapie komercjalizacji też tego rozwiązania, więc jeszcze raz dzięki za zaproszenie.
Mhm. Bardzo zależało mi na Twojej obecności tutaj, na naszym kanale, bo w pewnym sensie jednak mówienie o śmierci, o spadku, to jest nadal u nas w Polsce temat tabu, a jest bardzo ważny pod kątem właśnie odpowiedniego planowania przyszłości finansowej swojej oraz swojej rodziny. Wychodzisz tutaj z kwestią bardzo technologiczną, tak? I właśnie jaki, jaki jest cel, do kogo chcesz właściwie dotrzeć?
Yy, tak, potwierdzam, yy, że od testamentu się nie umiera, a jakkolwiek to ten mit często, często i gęsto w naszym społeczeństwie niestety, niestety też pokutuje. Yy, dość yy, pozwolę sobie przytoczyć.
Przepraszam, że ci przerwę, ale tak sporo osób mówi, jak ktoś zaczyna mówić o spadku, że straszy się śmiercią, prawda?
Tak, tak.
A to, to, to nie o to nie chodzi, tak?
To jest kompletna bzdura, powiedzmy, powiedzmy sobie szczerze. Natomiast jakby nie, od, te, od, od testamentu się nie umiera. Odpowiedzialne podchodzenie do swoich finansów również na wypadek naszej śmierci no, powinno być że tak powiem, troską każdego dorosłego, odpowiedzialnego człowieka.
Mhm.
Pozwolę sobie też przytoczyć porażające wręcz statystyki, jeśli chodzi o świadomość testamentową w Polsce.
Mhm.
Wyobraźcie sobie, że według badań tylko dziewięć procent Polaków w ogóle deklaruje posiadanie testamentu, gdzie w Europie Zachodniej ten, ten, ten procent to jest, to jest dwadzieścia sześć procent.
Tak, to jest straszne. Mhm. Mhm.
Więc ta świadomość w Polsce, mimo tego, że tą Europę Zachodnią w wielu aspektach dogoniliśmy, w wielu też przegoniliśmy, jak chociażby w rozwiązaniach technologicznych, mówię tu o bankowości internetowej, też cyfrowe urzędy mamy, na, mam wrażenie, na, na dużo lepszym poziomie niż zachodnia Europa, no to ta świadomość spadkowa jest na bardzo, bardzo niskim poziomie.
Mhm. Jasne.
No i stąd też ten aspekt technologiczny, żeby te nowe rozwiązania, no te, te, te algorytmy, żeby służyły też edukacji. To tu, to, co pragnę podkreślić, aplikacja jest do ściągnięcia z, na Androida, na iOS-a.
Mhm. Mhm.
Jeśli ktoś nawet nie chce tej, tej apki instalować, to absolutnie może też w wersji webowej z niej skorzystać, czyli wejść na stronę w w w kropka successio kropka p l i po prostu skorzystać z tego narzędzia po krótkiej rejestracji, chociażby kontem Google'a, więc zapraszam serdecznie.
Mhm.
Także bariera wejścia. Często boimy się rozmawiać, często ta wizyta u prawnika wydaje nam się po pierwsze kosztowna, po drugie czasochłonna. Chcemy mieć wszystko na wyciągnięcie smartfona.
Mhm.
No i to jest moja odpowiedź na, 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 to, na, to, na, to, na, to, na to zapotrzebowanie.
Mhm. Mówisz o tym, że gonimy e, zachodnie kraje europejskie, gonimy ich także w, w, jeżeli chodzi o budowanie majątku. E, I no właśnie, no to jest temat, e, który bardzo jest ważny w perspektywie dziedziczenia. E, I czy mógłbyś podać jakieś przyk- przykłady, e, jak Twoja aplikacja może rozwiązać problemy, przyszłe problemy e, Polaków?
Znaczy, co człowiek to jest absolutnie historia.
To prawda.
Natomiast z mojej perspektywy takiego spojrzenia, powiedzmy to globalnego, ja sobie, to bodajże Peter Drucker powiedział, taki guru zarządzania, powiedział, że jeśli, jeśli budujesz jakikolwiek biznes, to musisz spojrzeć na, na dwa aspekty, demografia i technologia.
Mhm.
I w tym wątku demograficznym ja też za, y, mówię o tym, że nasze społeczeństwo y, jest społeczeństwem starzejącym się.
Mhm.
Społeczeństwem, które też dorobiło się przez te ostatnie trzydzieści lat y, kapitalizmu, też dorobiło się majątku. Nie zapominajmy chociażby o nieruchomościach, których Polacy są wielbicielami.
Mhm.
My jesteśmy...
Nasz sport narodowy.
Nasz sport narodowy, inwestowanie w nieruchomości, ale to bardzo dobrze, że, że chcemy mieć coś na własność.
<laughs>
Ja, ja tego trendu akurat nie oceniam absolutnie negatywnie. Więc dorobiliśmy się przez te, te trzydzieści lat kapitalizmu już pewnego majątku. No i, i mamy kolejny jeszcze aspekt demograficzny, czyli starzejące się społeczeństwo, które w pewnym sensie powinno zadbać o, o te kolejne pokolenia, ale też zmiany społeczne. Mówię tutaj też o związkach partnerskich, które jest, których jest chociażby coraz więcej. A tutaj sytuacja wygląda wręcz dramatycznie, jeśli chodzi o to, że jest jakiś związek nieformalny, jest mnóstwo, ty, ty jako ekspert finansowy, ekspert kredytowy wiesz doskonale, że dużo osób po prostu no, kredyt wiąże bardziej niż małżeństwo. To, to jest, to jest oczywista, tak, więc sakramentalne tak na, na umowie kredytowej.
Sakrament.
I teraz mamy sytuację, w której te, te strony zaciągają wspólnie kredyt, ale nie zabezpieczają się na wypadek śmierci jednego z, z kredytobiorców. Mhm. I, I tutaj ta aplikacja nawet w takim aspekcie też pomoże, uświadom, uświadomi ryzyka, że nie dziedziczymy, mamy, zostajemy z kredytem, a, a chociażby co dalej, tak? Często jest też tak, że w rodzinach patchworkowych będziemy musieli się dogadać chociażby z ex naszego aktualnego partnera w razie jego śmierci.
Marna perspektywa, prawda?
Marna perspektywa i dosyć, dosyć, dosyć ryzykowny, <laughs> ryzykowny sport, więc, więc nie polecam.
<laughs>
Także tutaj e, taka misja, misja absolutnie konsultacyjna. Też e, pragnę podkreślić, że w wersji podstawowej aplikacja jest, jest, jest absolutnie za darmo, więc to jest taka społeczna misja tego biznesu, mhm. więc absolutnie jest szereg, szereg e, też pary, pary, pary homoseksualne tutaj te, te, też, też, też się wpisują. Też misja edukacyjna, to co warto podkreślić, to że niewiele osób wie, że jeśli nie zarządzi swoim majątkiem, to często i gęsto ten majątek przepadnie na rzecz Skarbu Państwa.
Mhm.
E, czy to jest scenariusz?
Naj, na, najgorsze. <laughs> Najgorsza perspektywa z możliwych.
E, nie, nie sądzę, żeby wiele osób było zwolennikami takiego rozwiązania. E, I tutaj podpowiadamy chociażby, żeby pomyśleć o jakiejś organizacji pożytku publicznego, bo też jest taka ewentualność. To, co też jest bardzo istotne i co jest pewnym problemem, to to, że w Polsce jest bardzo dużo spraw o zachowek, mhm. czyli tych roszczeń o zachowek,
A sporo osób nawet nie wie, że coś takiego występuje, prawda?
że coś takiego funkcjonuje, tak, więc aplikacja w taki dosyć prosty sposób podpowiada, jakie są zagrożenia. W momencie, w którym ten scenariusz nasz spadkowy, ja to nazywam pizzą, bo to jest, to często jest w formie udziałów i to, i to wygląda trochę jak taka slice pizzy.
Mhm. Mhm.
Tam też takie wy, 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 wyświetlą się Wam często i gęsto, jeśli Wasz przypadek, bo każdy jest indywidualny, pragnę to podkreślić, Często takie złote napisy się wyświetlą, pamiętaj o tym, wystarczy tam kliknąć i pewien tutaj e, samouczek e, się wyświetli. Warto poczytać, słuchajcie, od tego się też nie umiera.
Bardzo mi się podoba to, że obniżyłeś próg wejścia do tej wiedzy, która jest. Bo oczywiście ja czy moi eksperci kredytowi w trakcie pozyskiwania kredytu staramy się edukować ludzi, jeżeli chodzi i o ubezpieczenia na życie, zwłaszcza w takim kluczowym momencie, jak jest zaciągnięcie kredytu hipotecznego. Ale nie trzeba brać kredytu hipotecznego, żeby zająć się swoją, swoją przyszłością i zabezpieczyć, zabezpieczyć swoich bliskich. Dlatego tak zależało mi na Twojej obecności tutaj.
To co, to, co też pragnę podkreślić, bo wspomniałeś o, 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 swojej, o, swojej, o swoim fachu, czyli jesteś ekspertem finansowym.
Mhm.
To też nie ukrywam, że to jest też narzędzie, które przede wszystkim powinno trafić do specjalistów rynku. Mówię tu o agentach ubezpieczeniowych.
Mhm.
Mówię tu o, również o prawnikach, gdzie aplikacja w pewnym sensie ułatwia im pracę, pewne procesy przyspiesza, a czas jest, jest zasobem nieodnawialnym absolutnie.
Mhm. Mhm.
Też o ekspertach finansowych, bankierach, którzy dostają takie narzędzie, gdzie faktycznie otwiera im się też pole do rozmowy ze swoim klientem, jeśli do tej pory o tym temacie nie rozmawiali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc w tej, w te, to jest też bardzo istotny wątek. Te, te osoby wręcz uważam, że powinny czuć się poniekąd jakby odpowiedzialne za finanse swoich klientów i fajnie, fajnie, że ty tak świadomie do tego tematu podchodzisz i, i, i też jesteś takim doradcą multi, multi, multiproduktowym, czyli potrafisz też klientom nie, nie tylko, mówiąc wprost, sprzedać kredyt, ale też pomyśleć o trochę szerszym spojrzeniu.
Mhm. Mhm. Mhm.
I myślę, że to jest bardzo istotne, żeby eksperci tego rynku, agenci ubezpieczeń, bankierzy, szeroko pojęci finansiści też z tego typu narzędzi korzystali. Skoro technologia daje nam takie możliwości, to uważam, że powinni otworzyć się na, na ten aspekt rozmowy ze swoimi klientami o tym trudnym temacie.
Mhm.
Trudnym temacie, no bo wszędzie tam, gdzie występuje śmierć, jest, żyjemy w świecie młodych bogów i, i wiadomo, odpychamy te tematy.
Mhm.
Natomiast myślę, że czasami warto sobie gdzieś tam, czy ze swoją drugą połówką pewnego pięknego wieczoru usiąść, poklikać, sprawdzić, czy aby to dziedziczenie ustawowe jest tym, co no, adresuje nasze, nasze potrzeby.
Mhm.
Natomiast y, życzyłbym sobie też, żeby y, specjaliści tego rynku korzystali nie tylko z Successio, ale też z innych narzędzi, y, w pewnym sensie niosąc tą misję kaganek, kaganek, tak to ładnie nazwijmy, oświaty i edukując y, Polaków y, o tym, o tym ważnym aspekcie.
Tak, Adam, proszę powiedz jeszcze, jeżeli ktoś byłby zainteresowany taką aplikacją, taką poradą, co, co musi zrobić?
Praktycznie zapraszam na stronę lub wyszukajcie w Play Store, App Store naszą apkę, ewentualnie wejdźcie na stronę w w w kropka successio kropka p l, podwójne C, podwójne S, bo to jest łacińska, łacińska nazwa dziedziczenia.
Mhm. Będzie pod tym nagranym link. Mhm.
Tak, tak tą nazwę też wymyśliłem, żeby, żeby brzmiało i szacownie, i też to słowo w środku success angielskie też bardzo ładnie mi się wpisało.
A czy jednak ten próg wejścia jest jakiś, bo trzeba dobrze wpisać nazwę.
Tak, próg wejścia jest, ale myślę, że sobie spokojnie z tym poradzicie.
<laughs>
Tak jak Jakubie, te doświadczenia tego, że ja sobie wczoraj tutaj siedzieliśmy wieczorem w hotelu i uświadomiłem sobie, że od osiemnastu lat jestem na rynku finansowym, od kilku lat też na rynku nieruchomościowym, stąd, stąd też te, te, te spektrum jest i faktycznie gdzieś te doświadczenia no, skłoniły mnie do tego, żeby wpaść na ten pomysł i, i faktycznie odpalić taką innowacyjną w skali Polski apkę do, do, do planowania spadkowego.
Mhm. Dziękuję Ci, Adam, za rozmowę.
Serdeczne dzięki.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.